Siema wszystkim, z tej strony Master, a to jest już dwudziesty chyba trzeci odcinek z serii Zagrajmy W Risen. Od razu mówię, że przepraszam, że to już chyba cztery, ty-, cztery tygodnie, czterotygodniowa przerwa była w nagrywaniu. Eee, miałem nagrany jeszcze jeden odcinek, dwudziesty drugi, lecz niestety z-, zepsuł, zepsuł się tak, zepsuł się dźwięk, nie mam w ogóle dźwięku w nim. Nie mam pojęcia dlaczego. Eee, no nie, zapisu nie dam rady, bo zap-, ostatni zapis to jest ten, a poprzedni, najwcześniejszy zapis to jest dziesięć minut. Czyli jakieś i tak dwadzieścia coś minut, gdzie w sumie się najwięcej wydarzyło, no to przepadło nagrania. Znaczy w sumie dużo też nie robiliśmy, bo z tego co ja pamiętam, byliśmy w mieście. Wyczyściliśmy tą górę tutaj z tych ciem. Patrzcie, no coś takiego. Mm. No nic takiego nie ma. Dost-, mamy iść do wulkanicznej, wulkanicznej twierdzy i do klasztoru, żeby pogadać z Inkwizytorem Mendozą. Mm, o... Ogólnie jakieś przeprowadzić jakieś negocjacje. Severa nam nic już nie powie. Dzięki są. Mm. Zrobię sobie dwa zapi-, drugi zapis na koniec, żeby też... Mm, żeby kolejny raz się tak zdarzyło, żebym to jakoś miał jakiś zapis jeszcze. Bo to się przyda. I nie wiem, czy to, żeby jeszcze nie zginął. Okej. To jest jeszcze roślinka w ogóle. Czemu? No. Jak to tu roślinka się tutaj wzięła w ogóle? Mm. A tak ogólnie brakowało mi strasznie nagrywania. Naprawdę, brakowało mi strasznie. Niestety no, nie dałem rady nagrywać. Ale teraz dam radę. Możemy powrócić do regularnego nagrywania. To już powinien, powinno być regularne. Mm. Dobra. Tutaj nie ma. Tu gdzieś były wilki. Mhm. Są zwykłe wilki? Tak, są zwykłe wilki. No, oczywiście, że on nie zginie. Oczywiście, że on nie zginął. No, nie zdążyłem.
Okej. No i po wilkach. Mm, ogólnie zastanawiam się dalej, czy nie zwiększyć... <coughs> Przepraszam. Czy nie zwiększyć sobie tej siły i tej broni, broni, no, walki wręcz, no bo jednak ona się nieraz przyda, no nie? To jest najgorsze właśnie, że ona się, ona się przyda w sumie, nie? Mm, no ale... Nie wiem w sumie. Ciężko to powiedzieć. Ciężko w ogóle to... Jakieś czekajcie, ja mogę sprawdzę, czy coś mi się nagrywa na pewno. To się nagrywa, nagrywa na pewno. Z mikrofonem jest git. Mm. Są jakieś jagody. Więc nie, nie to. Trójkę. Jest to coś. Mm. <clears throat> Jest jakieś przejście, tylko czy ja tam doskoczę? Um, może zapomniałem, na którym był ten zapis. F osiem, F osiem. O, dole, co to? <clears throat> Bardzo mnie. <clears throat> Chwila, chwilę. <clears throat> Dobra. Mm, coś jeszcze jest? Serio? Tylko zardzewiały miecz dwuręczny i ten? W ogóle, tym mieczem dwuręcznym. Ciekawe, bo... Nie może tym mieczem dwuręcznym wychodzić. I w sumie ten miecz, a ten miecz ma tak pięć, pięć obrażeń różnicy, więc... Pomyślę, żeby sobie jeszcze bardziej dowalić. Mm. Dobra, to są te, to są ćmy, to są żądło szczury. Nie mam je tutaj. A, żartowałem, jednak jestem. Okej. Jeden, jeden i drugi już leży. Mm. Widzę, że jest tam ruda złota, tą była skrzynka. Mm. I złote monety, tu jeszcze jest kilof. Dwa złota. To jest plus, bo ja te żyły złota mogę sprzedawać, bo ja mieczy i tak nie będę yy, tworzył.
Here's some more ore.
No bo ja w ogóle nie będę wszedł ani w kowalstwo. No, a jednak trochę to warte jest. Ja w sumie dużo kasy będę miał potem. Też. No ja na przykład już mam czterdzieści siedem grud żelaza, dwadzieścia cztery złota. Nieźle, nieźle. To jest jeszcze zielony liść. No ćmy grobowe.
Tego no i tak są wytrzymałe. Jeszcze. Takie ćmy grobowe jak na strzała zabijał, to o Boże, to jest marzenie. Bez kitu. Nie wiem, czy się da nawet. Nie, czy na kodach się da, bo na kodach wyglądam sobie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć zręczności i będę wszystko na strzała zabijał. I tak dalej, i tak dalej. Ale w normalnej grze bez używania kodu? Ciekawe jest, czy się da. Wątpię, żeby takie ćmy grobowe na strzała zabijał. Na przykład. No, ona to przeżyła jeszcze... No, okej. Mm, tutaj, o, to jest tutaj, a? Coś było zioło, o, tutaj jest zioło. Mm, jakiś ołtarz. Hmm. Mamy zioło, kapelusz wróżki. Proszę. Mm, i tam jest modliszka, jak nie zabiję. Znaczy jakbym się uparł. Znaczy to jest ten świeży, no w sumie bojowy, nie modliszka. No jakbym się uparł, to jest bardzo możliwe, że w sumie bym ich zabił. No ale dalej i tak nie pójdę. Bo dalej i tak nie pójdę, bo dalej są inni przeciwnicy, bardziej wymagający. Te świeży bojowy. Także no. Dobra. Sępy morskie już idą na dwa strzała w głowę. Dwa strzały w głowę, nie na dwa strzała w głowę. Już jest żadłoszczur, ty. On zginął. Myślałem, że to przeleci, przeleci przed nim, bez hitu. Chciałem drugą, drugą naciągać. Mm, tą strzałę. Mm, Okej. Okay. Mm, o. Korzeń many. Mm. Jak, ognisko. Leczniczy. No dobra. Ogrzy korzeń. Super. On będzie zamknięty?
Did it.
Mm. Przepis kucharski. Prosta stosun, że... Nie, gulasz nowicjusza. Okej. Ja już chyba miałem ten gulasz nowicjusza. No chodź, to nie wiem. Dobra. Tam sobie to miasto w sumie może usmażył przy okazji.
Looks good.
Mhm.
Przyda się przyda zawsze. Jakieś mięsko.
I think that's cooked.
Tam za nie płacić nie trzeba, więc też, też jest. <clears throat> W ogóle nie wiem, czemu mam taki katar strasznie teraz. Znaczy wstałem sobie, nie wiem, coś koło pół godziny temu, ponad czterdzieści minut wstałem, ale no bez przesady. Tu jest wilk. Okay. Tu jest żądłoszczur. No nie wierzę. U, patrzyłem się. Krok, krok jakbym e, mniej krok, jeden, jeden krok mniej zrobił, to on mnie trafił. Już bez kitu. Kolejne jakieś roślinki. Jakieś many. Mm, dobra. Mm. Zioło leśnicze. Rum. O. Rzeczy, które mi się w sumie nie, nie przydadzą, tak, no, no, w sumie. Bez kitu, ja grog, rum albo grog używałem może raz w życiu. I to bez kitu. Raz w życiu. Bo nie że magiem nie grałem. Jakieś na dłuższą, no jakieś dłużej magiem nie grałem. To po pierwsze. Mm. Nie wierzę. No, tak mało, mało daje tej many, nie? dziesięć, dziesięć i piętnaście. Lepiej te miksturki, a tych miksturek zawsze się ma dużo, to jest dziwne, ale tych miksturek zawsze many się ma ich dużo. Nie. Dobra. Palimy ciebie. Dobra, nieźle, bo gnomy prawie na dwa strzały idą. No nie... No nie wierzę go.
Dobra. Cytryk gnom, sztucznik. Hmm. Gdzie jest ten jeden jeszcze? Gdzieś tego jednego jeszcze tam pominąłem. Powinien jeszcze ten jeden powinien być. Hmm, czy to jest... A, to mi się właśnie wydawało, że to jest pewnie ten... <clears throat> Yy, Domany. To jest ten to. Gdzie jest ten jeden ten? No. Były dwa. Kurde. Się schował w tych krzakach, żeby widać nie było. <clears throat> Mhm. Siema, siema typie. Masz tu coś ciekawego? Oj, korona bohatera, no. No i nice. Bryn. Siema.
What are you doing out here?
Watching the road for creatures, and probably providing a free meal for any hungry beasties that come wandering by.
Why don't you just run for it?
Once you've listened to those noises in the shadows, you'll be glad of a secure place to sleep. It's no fun in there, but it's no fun out here either. Even if I did make it back to Harbour Town, the Inquisition would just bring me right back here again. Not many places to hide on an island. I don't really have a lot of options.
I've dealt with your monsters. You have nothing to fear from the shadows anymore.
Really? Those horrible things? You faced them?
Yeah, they were gnomes.
Gnomes? Are you sure? They, they sounded a lot bigger.
Well, there were a few of them.
Listen, don't tell anyone about this. The boys will never let me hear the end of it. It'll be gnome heads in my bed for weeks.
Sure, I won't say a thing.
Thanks. You're a pal.
God, will you look at the size of that thing?
What? Where? I don't see anything. Have you overdone the smokes?
Mnie to zawsze śmieszy, jak ja mu... Jak on sobie na przykład tak jak teraz wywija tym kosturem, a ja mu po prostu ten kostur, kostur biorę i, się, i on nie ogarnia w ogóle.
Ah, another willing recruit to go into the Inquisition's service.
I'm here to speak to the Inquisitor.
Of course you are. And why should Inquisitor Mendoza, the leader of the Order of the Holy Flame, want to talk to a nobody like you?
I have a message from Don Esteban.
That's what you say. Maybe you're here to kill the Inquisitor.
Do you really think a nobody like me could kill the Inquisitor?
I think a nobody like you could be stupid enough to try. You'd better be from the Don, or the Inquisitor will introduce you to the Holy Flame. And I mean, introduce you to it really close up.
No i teraz już nie wyjdziemy stąd. A przynajmniej przez pewien czas.
Another recruit. The guards brought you here because you transgressed the law. Am I correct?
No. I have a message from Don Esteban.
Then I shall take it to the Inquisitor.
I must talk to him myself.
I see. During your time here, you may move freely around the monastery. This is a privilege. Please do not abuse it. Inquisitor Mendoza is in the Holy Hall.
Where is the Holy Hall?
I shall provide a map. We don't want you getting lost, do we?
When I wish to, how do I leave?
You do not leave. At least not yet.
You cannot keep me here.
Take your message to Mendoza. That is why you entered here, is it not? Do that, then we shall discuss whether you may leave.
Zakutas. Znaczy... Tam.
Interesting.
Eee.
Are you looking for something?
Better start again.
He? Czy mnie widział?
That wasn't it. Damn. It worked.
Okej. Mam pięćdziesiąt złota. Jabłko.
Hey, when you talk to the Inquisitor, ask when the free beer and dancing girls are coming.
You really want me to ask the Inquisitor that?
Come to think about it, he doesn't have much of a sense of humour. Better leave it.
How do I get out of the monastery?
That's exactly what I asked when they forced me in here. But don't worry, someday they'll open the gate.
Someday.
Master Ignatius tells Pallas who can use the gate, but he's a pawn for the Inquisition like the rest of us. So, get comfortable. Have a look around at your own pace before you're packed off to the ruins.
Who is Master Ignatius?
Huh, that's certainly a question and a half. For now, all you need to know is that if Master Ignatius says the gate gets opened, then the gate gets opened. If he says it's shut, it's shut.
So he's the boss.
You got it. Well, he was the boss, until the Inquisitor came. And believe me, the Inquisitor doesn't care about us recruits.
No w sumie, jakby to tak nie patrzeć, no to tak. Dobra, właśnie chciałem to sprawdzić. Hmm. Oczywiście szkoda, że on tutaj jest, no bo nie mogę tych kufrów, kufrów wziąć i otworzyć.
Hmm, pójdziemy sobie jeszcze tutaj do tego gościa. Do Taylora.
Did I hear right? You want to talk to the Inquisitor?
I have an important message for him.
What's it like outside? Are all the monsters gone?
No, it's crawling with them. Want to know what they do to people.
No, not really.
Now I'm here, can I leave the monastery?
Yes, from time to time. But believe me, you're safer in here.
So how do I leave the monastery?
Master Pallas opens the gate, but he'll only do that once Master Ignatius considers you worthy.
Master Ignatius, huh? Caleb told me about him.
You'll meet him soon enough.
Mhm. Na pewno. Hmm.
Does the Don know that you're up here? This isn't the place for you. You've chosen your path. Now stick to it.
Hey, got a smoke?
You think if I did, I'd give one to you? I wouldn't give you the pox.
Hmm. Eee, e, e, e. To sobie też możemy zabrać.
<laughs> Look, another recruit, right? Me too. Tucker, recruit of the Inquisition, what a joke. The same people who chained me up now expect me to fight for them.
You don't think we should fight?
Against who? For what? If they're pulling us in for service, then the shit has really hit the fan.
What do you think is going on?
I don't think even the Inquisitor knows that. But one thing is certain. We recruits will be the first ones to get thrown into the fight.
Hmm. No pewnie tak. Ale co zrobić? Na arenie nie ma nic, na arenie nie ma nic. Hmm. <laughs> Tam też. Pójdziemy z tym kowalem.
Here's someone who needs the protection of a good weapon.
What sort of weapons do you have?
Injure things, kill things, cause damage to things, that sort of weapon. But nothing's free. But I'll trade if you can't pay with gold.
What weapons have you got for trade?
Not much. Take a look. Most use a staff around here. But if you've got something decent to trade, I won't say no.
Can you get me any blanks for smithing?
Do you see any round here? There's simply no demand for blades here in the monastery. I could make some, but you'd have to bring me some ore.
Let's trade.
Poważnie?
Ważne.
Have you got any decent weapons?
How about I take one of my weapons and beat you around the head with it? Then you can see how decent they are.
Easy, Tiger.
Słabo. Dzięki za jabłko. <laughs> Mm. O, William.
Did you come from the swamp? Then you must know my brother Beppo.
Oh, yes. I know Beppo.
Don't let him get to you. He's got a bad attitude. He's always been like that.
Your mother, Tilda, has been asking for you.
My mother? I hope she's all right.
Yes, she's in Harbour Town.
Good. That's where she should be. Thanks for letting me know.
Mhm.
One of the Don's men comes to the Order of the Flame. I am Master Vitus. As long as you behave yourself properly, you're welcome among us. But if you cause trouble, do not think because we are religious men that we cannot look after ourselves.
Trouble.
Stay out of the chambers and restrain the urge to steal or to start fights.
Aha, tylko tyle. No, za sobą mnie przekonałeś. Tak bardzo za sobą mnie przekonał.
Do you have any Bruegel weed?
Why would I have Bruegel weed?
You're from outside here. If you get your hands on any Bruegel weed, I'll take some. There are always people looking for a little herbal relaxation from the outside world. Or any other items you can bring in.
Show me what you've got.
<clears throat> No, słabo. Eee, kurde.
You thieving rat! I'll kill you!
E? Mm. E? Ej, co to było? Co to było w ogóle? Ej, bez kitu, co to było?
Lol. Rozumiem, jakbym tu chodził, nie? Jak ktoś mnie zobaczył, a to się w ogóle nie skap. Bez kity. Kaspar się w ogóle nie skap, że ja ten... Że tu byłem. Tam, że byłem. No to za chwilę gościa słyszę, że I kill you, y, thief rat, nie? Skąd ty żeś się skapnął? Fuck tą grę. Hmm. Okej. Wino. Marchewka. Słabe te rzeczy, to ma co się spodziewać. Jedna miksturka życia? To akurat spoko. To akurat było spoko. Bardzo.
That wasn't it.
Będzie tak?
Better start again.
Będzie tak.
There.
Telekineza, no. Telekineza w sumie się przyda. Telekineza się przydaje, no ale to jest jak... Jak mam ich już chyba trzynaście.
A jednak mam dwie. Ale mówię, że na przykład tak jak się ma trzynaście, to trzynaście zwojów telekinezy, no to po co to? Tak tyle się nie używa, zawsze jest... Nawet jeśli się ma, no nie? Mm. No. Użyć telekinezy to i tak zawsze jest ten.
Better start again.
Yy, możliwość użycia łuku, otworzyć coś.
There.
To też nie jest takie potrzebne za bardzo. Jeszcze przejdzie może szybciej, co?
I don't want to talk to you right now.
To jest jabłko. Nara. Okay. Jakieś żarcie tylko. Ale żebym to zrobił. Uff. O. Pierścień many. Mhm. I moim zdaniem w tym miejscu powinno być no coś jakieś najbardziej takie te, no. Jak coś fajnego powinno być, no bo to jednak blisko jest, nie? Jego. No jakieś, jakieś, nie wiem co to było nawet. Dobra, skończyłem sobie w tym miejscu odcinek. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Się w następnym. Na razie.